W tym filmie pokażę, jak na szydełku wykonać taką ciepłą czapkę z motywem plecionki. Czapkę wykonujemy z włóczki za pomocą szydełka sześć do dziesięciu milimetrów. Wzór czapki jest dosyć elastyczny, a także uniwersalny, czyli możemy go dopasować do dowolnej wielkości głowy, o czym będę wspominać w odpowiednich miejscach podczas wykonywania czapki. Naszą robótkę rozpoczynamy od magicznej pętelki, czyli luźny koniec nitki układamy na dwóch palcach, owijamy nitką palce, krzyżując na palcu wskazującym, a następnie, patrząc od wierzchu dłoni, przechodzimy szydełkiem pod pierwszą nitką, drugą nitkę przeciągamy, po czym delikatnie ściągamy pętelkę oraz lekko zaciskamy. Na początek wykonujemy dwa oczka łańcuszka i te oczka nie będą nam się liczyły do ogólnej liczby ściegów wykonanych w tym okrążeniu. To są po prostu oczka początkowe. Przed nami na tej pętelce do wykonania będą teraz półsłupki i dla rozmiaru uniwersalnego jest to ilość dziesięciu półsłupków, które wykonujemy na tej pętelce. Natomiast jeżeli chcemy wykonać czapkę nieco mniejszą, to oczywiście tych półsłupków będziemy mieli mniej, a jeśli większą, no to odpowiednio zwiększamy ich ilość. Dla takiej większej troszeczkę głowy myślę, że liczba dwunastu półsłupków będzie odpowiednia. Zatem przechodzimy na naszą pętelkę i wykonujemy dziesięć półsłupków. Aby domknąć to okrążenie, po wykonaniu oczywiście odpowiedniej liczby półsłupków, wkłuwamy się w drugie oczko łańcuszka, którym rozpoczynaliśmy to okrążenie i w nim wykonujemy oczko ścisłe. I tak wygląda okrążenie bazowe do naszej czapki. Tutaj oczywiście na razie, jak widzimy, mamy malutko, malutki otworek, ale to nie jest nic strasznego, bowiem wystarczy za ten luźny koniec nitki zaciągnąć i otworek nam się automatycznie zmniejsza.
Kolejne okrążenie, na wstępie dwa oczka łańcuszka i one, tak jak i we wcześniejszym okrążeniu, nie będą się liczyły do ogólnej liczby ściegów tego okrążenia. Następnie na wszystkich poszczególnych oczkach dookoła wykonujemy dwa słupki. Czyli wkłuwamy się w pierwsze oczko, wykonujemy jeden słupek i potem drugi słupek. Ponownie nabieramy nitkę, wkłuwamy się w drugie oczko i dwa słupki. Przechodzimy dalej, wkłuwamy się i również wykonujemy dwa słupki. W ten sposób powielamy liczbę naszych oczek w tym okrążeniu dwukrotnie w stosunku do poprzedniego okrążenia. Czyli w zależności od tego, ile mieliśmy wykonanych półsłupków, tutaj musimy mieć dwa razy więcej słupków w tym okrążeniu. Zatem u mnie ich liczba będzie wynosiła dwadzieścia. I w ten oto sposób dalej wykonujemy to okrążenie, wykonując jedynie po dwa słupki w każdym oczku z wcześniejszego rzędu. Kiedy dotrzemy do końca okrążenia, a więc kiedy liczba słupków w tym okrążeniu jest dwukrotnie większa od liczby półsłupków we wcześniejszym, no to musimy się połączyć z początkiem robótki, czyli z łańcuszkiem. Oczywiście pamiętajmy, że ten łańcuszek nie wlicza nam się do ogólnej liczby słupków tego rzędu. Zatem wkłuwamy się w drugie oczko łańcuszka i wykonujemy oczko ścisłe. W ten sposób domykamy drugi rząd. Następne okrążenie rozpoczynamy trzema oczkami łańcuszka i tak jak poprzednio nie będą się one wliczały do ogólnej liczby słupków w tym rzędzie. Następnie na pierwszym słupku wykonujemy dwa zwykłe słupki. I teraz na kolejnym słupku musimy wykonać słupek wkłuwany od przodu, zwany również słupkiem reliefowym wkłuwanym od przodu. Czyli nabieramy sobie nitkę na szydełko. Tutaj lekko możemy rozchylić słupki otaczające nasz słupek. I teraz normalnie wkuwalibyśmy się tutaj pod dwie pętelki u jego góry, natomiast tym razem schodzimy nieco niżej szydełkiem. Wkuwamy się od przodu za ten słupek, przeciągamy nitkę Mamy trzy pętelki na szydełku, zdejmujemy dwie i jeszcze raz dwie pętelki. W ten sposób zaczepiliśmy słupek na nóżce słupka z wcześniejszego okrążenia. Na kolejnym słupku dwa zwykłe słupki, czyli tutaj wkłuwane one są już w górną część słupka z wcześniejszego rzędu. Na kolejnym słupku znowu słupek wkłuwany od przodu, czyli nie pod pętelki, a bezpośrednio na nóżkę naszego słupka z wcześniejszego okrążenia. Przeciągamy nitkę, zdejmujemy dwa i jeszcze raz dwa razy pętelkę. Na kolejnym słupku zwykłe dwa słupki. I znowu na następnym słupku słupek reliefowy wkłuwany od przodu, czyli nie w pętelki, a na nóżce słupka się zaczepiamy. Przeciągamy nitkę i zdejmujemy dwukrotnie po dwie pętelki. Na następnym słupku już zwyczajne dwa słupki. I tak kontynuujemy to okrążenie, wykonując naprzemiennie na poszczególnych słupkach wcześniejszego okrążenia dwa słupki zaczepiane normalnie, a na następnym słupku jeden słupek zaczepiany od przodu. Docieramy do końca okrążenia i to, na co warto tutaj zwrócić uwagę w tym momencie, to aby ostatnim ściegiem, który wykonamy, był słupek wkłuwany od przodu na słupku z poprzedniego okrążenia. Ponieważ tutaj rozpoczynaliśmy zwykłymi słupkami, no to żeby zakończyć tym słupkiem reliefowym. Domknięcie okrążenia jest to oczko ścisłe w trzecim oczku łańcuszka z początku okrążenia. Następne okrążenie rozpoczynamy trzema oczkami łańcuszka, które, tak jak i wcześniejsze, nie liczą się do ogólnej liczby słupków w tym okrążeniu. No i poznaliśmy już tutaj słupek wkłuwany od przodu, no to teraz przyszła również pora w tym okrążeniu na słupki wkłuwane od tyłu. Nabieramy nitkę na szydełko. I tak, wkłuwanym od przodu szydełkiem przechodziliśmy od przodu naszej robótki. Natomiast teraz z nawiniętą nitką przechodzimy na tył robótki. Oplatamy szydełkiem ten jeden słupeczek, przeciągamy nitkę i zdejmujemy dwa razy dwie pętelki. Mamy jeden słupek reliefowy zaczepiany od tyłu. Na kolejnym słupku dokładnie tak samo, czyli nabieramy nitkę, od tyłu naszej robótki przechodzimy, oplatamy słupek, Przeciągamy nitkę, mamy trzy pętelki, zdejmujemy dwie i jeszcze raz dwie. Czyli wykonaliśmy po jednym słupku zaczepianym od tyłu na poszczególnych tutaj słupeczkach z wcześniejszego okrążenia. Przed nami słupek wkuwany od przodu we wcześniejszym okrążeniu i na nim również będziemy teraz wykonywać słupki zaczepiane od przodu, ale aż dwa. Tutaj mieliśmy po jednym, a tutaj teraz będą dwa słupki, czyli nabieramy nitkę, wkuwamy się od przodu wokół nóżki słupka, zdejmujemy dwa razy po dwie pętelki. Jeszcze raz nabieramy nitkę i jeszcze raz na tym samym słupku wkuwamy się od przodu wokół nóżki słupka i ściągamy dwa razy po dwie pętelki. W ten sposób wykonaliśmy dwa słupki reliefowe wkuwane od przodu na jednym słupku. Przechodzimy teraz na zwykłe słupki z wcześniejszego okrążenia. Na nich wykonujemy po jednym słupku zaczepianym od tyłu. Na kolejnym słupku reliefowym wykonujemy dwa słupki zaczepiane czy też wkłuwane od przodu. Oczywiście oba te słupki zaczepiamy na tym samym słupku z wcześniejszego okrążenia. I znowu na zwykłych słupkach z poprzedniego rzędu dwa słupki wkłuwane od tyłu. Na słupku reliefowym dwa słupki zaczepiane od przodu. I w ten sposób dalej wykonujemy to okrążenie, wykonując na pojedynczych słupkach zwyczajnych z zeszłego okrążenia słupki zaczepiane od tyłu. Natomiast na słupku reliefowym z wcześniejszego okrążenia wykonujemy dwa słupki zaczepiane od przodu. Po dojściu na koniec okrążenia oczywiście domykamy je oczkiem ścisłym, które zaczepiamy w trzecim oczku łańcuszka z początku okrążenia.
Następne okrążenie rozpoczynamy trzema oczkami łańcuszka. No i przed nami są teraz dwa słupki, które zaczepialiśmy od tyłu w poprzednim okrążeniu. I teraz powtarzamy, czyli tak samo jak w poprzednim, na dwóch kolejnych słupkach zaczepiamy kolejne słupki, wkłuwając się od tyłu. Następnie przed nami są teraz dwa słupki, które zaczepialiśmy na jednym słupku zaczepianym od przodu. Ponieważ mamy tutaj słupki również zaczepiane od przodu, no to na dwóch kolejnych słupkach zaczepiamy po jednym słupku wkłuwanym od przodu. Czyli wkłuwamy się w pierwszy słupek i wykonujemy słupek reliefowy zaczepiany od przodu. Przechodzimy na drugi z tych słupków, również wkłuwamy się od przodu i wykonujemy słupek. Teraz mamy dwa słupki zaczepiane od tyłu i na nich po jednym słupku zaczepianym od tyłu. Teraz dwa słupki zaczepiane od przodu i na nich po jednym słupku wkłuwanym od przodu. Na słupkach wkłuwanych od tyłu po jednym słupku wkłuwanym od tyłu. Czyli jak widzimy, w tym okrążeniu naprzemiennie wykonujemy dwa słupki wkłuwane od tyłu oraz dwa słupki wkłuwane od przodu na poszczególnych słupkach z poprzedniego okrążenia. I w ten oto sposób dalej wykonujemy to okrążenie, powtarzając tak jakby ściegi z poprzedniego rzędu. Zakończenie okrążenia to oczywiście po wykonaniu ostatniego słupka wkłuwanego od przodu oczko ścisłe z trzecim oczkiem łańcuszka z początku okrążenia.
Teraz przed nami będą dwa rodzaje sekwencji, czyli jakby dwa różne rodzaje okrążeń, które będziemy wykonywać parami tak długo, aż nasza czapka będzie odpowiedniej wielkości. Czyli mamy teraz okrążenie piąte oraz szóste do wykonania, które będzie wyglądało tak samo, a następnie siódme, ósme, gdzie sekwencja będzie nieco zmodyfikowana, ale również wykonana dwukrotnie. No i to okrążenie piąte, szóste, siódme, ósme będziemy tak naprzemiennie powtarzać, aż nasza czapka będzie takiej długości, jak sobie życzymy. No dobrze, to okrążenie piąte. Oczywiście tradycyjnie rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka. I tak, poprzednią sekwencję w poprzednim okrążeniu rozpoczynaliśmy od słupków wkłuwanych od tyłu. Natomiast teraz okrążenie piąte oraz szóste będziemy rozpoczynać od słupków wkłuwanych od przodu. Czyli tu, gdzie mieliśmy słupki wkłute od tyłu, to będziemy teraz od przodu wchodzić wokół nóżki słupka i wykonujemy słupek. Podobnie na kolejnym słupku przechodzimy od przodu wokół nóżki i wykonujemy kolejny słupek. Na następnych dwóch słupkach słupki zaczepiane od tyłu. Następne dwa słupki zaczepiamy od przodu. Kolejne dwa słupki, no to jak tam były od przodu, to teraz zaczepiamy od tyłu wokół słupków. I znowu dwa kolejne słupki, które zaczepiamy od przodu. I tak będzie wyglądało to okrążenie, czyli naprzemiennie wykonujemy po dwa słupki, które raz zaczepiamy od przodu, a raz od tyłu słupków z poprzedniego okrążenia. Po dotarciu na koniec tego piątego okrążenia, czyli mamy wykonane tutaj dwa słupki zaczepione od tyłu, no to wkłuwamy się w trzecie oczko łańcuszka z początku okrążenia. W nim wykonujemy oczko ścisłe. Tak jak wspomniałem na początku poprzedniego okrążenia, to teraz będziemy te okrążenia wykonywać parami, czyli przed nami szóste okrążenie, które będzie takie samo jak okrążenie piąte. Czyli na start trzy oczka łańcuszka.
I tutaj sekwencję zaczynaliśmy słupkami zaczepionymi od przodu. No i tak samo w okrążeniu szóstym na dwóch kolejnych słupkach zaczepiamy szydełko od przodu. Na kolejnych dwóch słupkach one są zaczepione od tyłu. To również teraz przechodzimy szydełkiem od tyłu robótki i zaczepiamy po jednym słupku na dwóch kolejnych słupkach. Kolejne dwa słupki mamy zaczepione od przodu w okrążeniu piątym, czyli w szóstym okrążeniu również zaczepiamy je od przodu. No i kolejne słupki zaczepiamy od tyłu. Czyli okrążenie szóste, tak samo jak i piąte, naprzemiennie wykonujemy po dwa słupki, które raz zaczepiamy od tyłu, a raz od przodu słupków z wcześniejszego okrążenia. Po dotarciu na koniec okrążenia szóstego domykamy je oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem łańcuszka z początku tego okrążenia. I teraz przed nami okrążenie siódme oraz ósme, które, jak możemy się domyślić, będzie po prostu przeciwną sekwencją dwóch wcześniejszych okrążeń. Czyli w poprzednich zaczynaliśmy tutaj od słupków wkuwanych od przodu, no to teraz okrążenie siódme oraz ósme będziemy zaczynać od słupków zaczepianych od tyłu. Oczywiście na samym samisieńkim wstępie trzy oczka łańcuszka. I dopiero teraz na tych dwóch kolejnych słupkach wykonujemy słupki zaczepione od tyłu. Na następnych dwóch słupkach słupki zaczepione od przodu. Na kolejnych dwóch znowu mamy słupki zaczepiane od tyłu.
Zatem jak widzimy, te okrążenia są bardzo podobne, czyli teraz siódme oraz ósme do dwóch wcześniejszych, z tą tylko różnicą, że sekwencja słupków zaczyna się od przeciwnego, czyli jak tam zaczynało nam się słupkiem wkłuwanym od przodu, to teraz zaczepiamy, zaczynamy od słupków zaczepianych od tyłu. I w ten sposób wykonujemy okrążenie siódme oraz ósme naszej czapki. Oczywiście każde okrążenie rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, a kończymy oczkiem ścisłym, które doczepiamy właśnie do tego początkowego łańcuszka. Mamy w tej chwili wykonane już okrążenie siódme oraz ósme. Jak widzimy, na naszej czapce powoli pojawia się już ten motyw plecionki, który chcieliśmy osiągnąć. Natomiast czapka sama w sobie no, nadal jest no, troszeczkę za mała. Zatem kolejne okrążenia będziemy wykonywać tak samo jak poprzednie cztery, czyli naprzemiennie będziemy wykonywać po dwa razy taką samą sekwencję. Czyli teraz, ponieważ w poprzednim okrążeniu rozpoczynaliśmy od słupków zaczepianych od tyłu, no to teraz dwie kolejne zaczniemy od tych wkłuwanych od przodu. I w zależności od rozmiaru czapki, jaką chcemy osiągnąć, to te cztery okrążenia wykonujemy tak długo, aż będzie miała ona odpowiednią dla nas długość. Jeśli chodzi o takie standardowe rozmiary, to dla mniejszych czapek powtarzamy okrążenia pięć, osiem, jeden raz, a następnie jeszcze raz okrążenie pięć, sześć. Czyli łącznie wykonujemy jeszcze dodatkowo sześć okrążeń. Natomiast dla nieco większych czapek wykonujemy dwukrotnie okrążenia pięć, osiem, czyli osiem okrążeń. Natomiast teraz kolejne, czyli dziewiąte okrążenie, rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, a następnie słupków wkłuwanych już od przodu. Na zakończenie naszej czapki będziemy mieli jeszcze dodatkowo dwa okrążenia nadające ostateczną krawędź dla naszej czapeczki. Kiedy wykonamy już odpowiednią ilość okrążeń, czyli taką, kiedy nasza czapka ma już dla nas odpowiednią długość, to przed nami są jeszcze dwa niewielkie okrążenia, które nadadzą ostatecznego kształtu naszej czapeczce. Oba te okrążenia będą wyglądały tak samo. Rozpoczynamy je od jednego oczka łańcuszka, a następnie w każdym kolejnym oczku tego poprzedniego okrążenia wykonujemy po jednym półsłupku. Czyli wkuwamy się już teraz normalnie w poszczególne słupki i wykonujemy na nich półsłupki.
I tutaj już bez żadnych dodatkowych modyfikacji tego okrążenia, po prostu w każdym napotkanym oczku z wcześniejszego rzędu wykonujemy jeden zwyczajny półsłupek. Kiedy dotrzemy na koniec tego okrążenia półsłupków, no to jak zawsze musimy połączyć się z początkiem, czyli wkłuwamy się w pierwsze oczko łańcuszka i wykonujemy oczko ścisłe. Przed nami teraz ostatnie okrążenie już naszej czapeczki, które będzie wyglądało dokładnie tak samo jak to wcześniejsze. Czyli rozpoczynamy jednym oczkiem łańcuszka, a następnie we wszystkich półsłupkach z wcześniejszego okrążenia wykonujemy po jednym półsłupku. Zatem po kolei skrupulatnie wkłuwamy się w poszczególne oczka szydełkiem i wykonujemy półsłupki. Kiedy dotrzemy już do końca tego drugiego okrążenia półsłupków, to co nam pozostaje już to jedynie oczko ścisłe z pierwszym oczkiem łańcuszka z tego okrążenia. I nasza czapeczka jest już praktycznie gotowa. Zostaje nam już w tej chwili tylko wyciągnąć nitkę, no, z takim dosyć dłuższym zapasem, odciąć, a następnie za pomocą igły rozprowadzić ją tutaj w poszczególnych półsłupkach, tak aby ją ukryć, a jednocześnie zabezpieczyć przed niechcianym spruciem się naszej czapki. Po wykonaniu tych wszystkich czynności nasza czapka powinna wyglądać już w taki sposób, no i jest gotowa do ogrzewania naszej głowy w te zimne, jesienne oraz zimowe dni.